Cześć kochani! Chcieliście więcej story, więc mam dzisiaj dla was coś specjalnego.
What's up?
A, Krystian! Cześć!
Ło! Ło!
Co ty robisz?
To ten, to ten chłopak tej konewki popularnej, tak?
Tak, o kurde, czekaj, jaki ty wysoki jesteś!
No ja zobacz, jaki bydlak, zobacz, jaki duży.
I jakiej popularnej konewki? O co ci chodzi?
No tu jest popularna konewka ostatnio, widzowie ci tak słodzą w komentarzach, takie łapki zostawiają w górę, że ja nie wiem, ja nie, ja nie wiem, co ja powiedzieć, ja się czuję jak siódme koło uwozu, mimo że są tylko cztery.
<laughs> A nie mówi się piąte? Dobra, nieważne, chodź, idziemy, zaczniemy sobie grę.
Może być siódme, chyba że masz ciężarówkę, która ma sześć kół. To wiesz, to wtedy inaczej.
Chodź, zdążymy tu, chodź, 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 tylko... Nie, dobra, nie...
A to jest aż trzydzieści sekund, Ola.
Ale jest osiem na dziesięć, już dziewięć, już, już nie wejdzie.
To jest, jest bardzo...
O, o, dobra.
Osiem. Dawaj!
Jestem! Ty też?
Jestem, tak.
Dobra, jesteśmy!
Dobra! Ale wybrałaś niebieskie auto, kurde.
Hej, Amanda będzie dzisiaj z nami.
Amanda the Adventurer.
I Wooly!
Nice.
Jej owieczka się Wooly nazywa.
Ale chata śmieszna. Kurde, oczekiwanie na załadowanie się innych graczy.
Śmieszna, no. Ej, ej, wiesz co? Uwielbiam taką grafikę yy, w grach na Roblox. Uwielbiam taką. Taką róbcie.
Ponieważ?
Piękna jest. Nie wiem, uwielbiam taką kreskówkową. Hej, jest Jake.
Uuu.
E, wita nas w, w swoim domu.
No. Pa, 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 pa. A czemu zawsze trafiamy do kogoś w domu?
Ile jest osób? Poczekaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
dziesięć.
Nie, no jest, Krystian, więcej niż dziesięć osób. Coś się zepsuło.
Nie, no jest dziesięć, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, no dziesięć jest.
To ja liczyć nie umiem. Ale tam w środku jeszcze ja widzę, tutaj jest jedna osoba, tutaj jest jeszcze jedna osoba.
Co? dziesięć jest.
No chodź, no zobacz.
Jak?
Patrz, tu stoją dwie. My jesteśmy razem w cztery.
dziesięć.
No nie wiem, tutaj są kolejne dwie.
No, no pod tabem przecież masz całą listę graczy.
Ale ja mam wyłączony tab, Krystian.
A to możesz kliknąć Escape i People masz od razu i masz pokazane wszystkie osoby, które są na serwerze.
A ja nie chcę. Ej, idziemy ten na zewnątrz się bawić. Chodź, gdzie jest na zewnątrz?
Tak? Gdzie jest? Gdzie?
O, chyba tu jest na zewnątrz, Krystian.
Co? Aha. Chyba się ciemno zrobiło. O! Ale ktoś jest wielki! Zobacz, jaki wielki.
No wiem! <laughs> O nie, to Hagi Wagi!
O kurde. <laughs> No nie, to Hagi Wagi.
Nie, nie działają.
Kuję cię.
Hej, bawimy się w piłkę.
Ha, Hagi.
Nie, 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 ja strzelę gola. Ja! Odejdź od tej piłki, to jest moja piłka. Nie, nie! Krystian, pomóż mi. Strzelę! Wow! Gol!
Nice, brawo!
Udało się. Patrz!
Oczekiwałem, co zrobisz z nią. Nie chciałem pomagać.
Poczekaj, nie to. E, patrz, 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 patrz!
Idę do budy.
Wow! Strzeliłam gola!
Ło, Lewandowski!
<laughs> Koneko!
Lewandowska!
<laughs> Nie mam tak na nazwisko.
Nie? A nie chciałabyś mieć Lewandowska?
Boże. Nie, nie chciałabym. Ja chciałabym mieć ładne nazwisko, takie oryginalne jakieś.
Na przykład? Na przykład Konewka. Zmień nazwisko na Konewka. Za dziesięć tysięcy łapek w górę.
Nie, no gdzie? Wyobrażam sobie.
<laughs>
O, pizzę mamy. Krystian.
Gdzie, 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 gdzie?
Patrz, w ekwipunku! Chodź!
To, a, dobra, mam, mam, dobra.
Patrz, siadaj na kanapie i od- oglądamy Netflixa.
Netflix and chill?
Och, ta pizza jest taka dobra. Ej, ciemno się zrobiło, czy nie?
Mm, ostatnio pizzę zostawiłaś ty, gałganie.
<laughs>
Wiecie, co Ola zrobiła? Wiecie, co Ola zrobiła?
Nie, nie mów!
Słuchajcie, to jest historia. To jest idealnie światło się zgasło. Słuchajcie, Ola mówi, o, jest Disney Plus, nigdy nie oglądaliśmy nic na Disney Plus. Krystian kupił Disney Plus. Ola mówi, dobra, to dzisiaj wielki plan, zamawiamy pizzę. Będziemy jeść pizzę i będziemy pić kolę. O tak. Krystian zjadł całą swoją pizzę. Ola pojadła trochę nuggetsów, które były w zestawie. Ola zjadła y, jeden kawałek pizzy. Zgadnie, nie zgadniecie, co się stało z resztą y, pizzy. Wyschła, bo Ola nie zjadła. Powiedziała, zamów mi super giganta, super dużą. I zjadła jeden kawałek.
Jestem mega giga głodna.
Jeden, jeden kawałek zjadła tylko. Rozumiecie to?
Dwa zjadłam, ej, ej, dwa zjadłam.
Nie wiem jak. Dobrze, zjadła dwa. Zostało osiem. Nie wiem, nie wiem, co ja mam Ola powiedzieć normalnie.
Boże, ale czemu ty takie moje wstydliwe historie opowiadasz na ROBLOX?
<laughs> Wstydliwe historie.
<laughs>
Musimy taśmę znaleźć. O, ktoś znalazł chyba taśmę.
O, ktoś już znalazł, tak.
A to miała być taka taśma, ja myślałem, że taka zwykła taśma klejąca.
Nie! Patrz, i teraz będziemy wchodzić do gry.
A, <laughs> ja myślałem, że klejąca taśma. <laughs>
Patrz, jest Amanda! I jest Wooly!
Co jest? Jest owca, kurde. Czemu owca jest taka wielka? O.
Musimy znaleźć owoce dla babci.
Warzywa.
No. E, babcia nie lubi warzyw.
To, no. <laughs> A co babcia lubi?
<laughs>
<laughs> Nie zaboli ją, jak spróbuje czegoś innego.
Nie wiem.
<laughs> Nieźle. Ba- babcie wolą, babcie wolą słodycze zazwyczaj.
A wiesz, co jest śmieszne? Wie, a wiesz, co jest śmieszne?
No.
W tym, w...
Ola, <gasps> musimy przejść na drugą stronę ulicy chyba.
W oryginale babcia jest wegetarianem i, i trzeba jej mięso kupić.
Ała, Ola!
Nie, Krystian!
O, dobra. Już, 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 już jestem.
O nie, zielony mnie potrąci!
Ola, bo dostaniesz, dostaniesz, uważaj!
Nie, nie.
Ale blisko było, Ola.
Ja dam radę.
Prawie zostałaś potrącona.
Ja jestem... O, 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 o!
<laughs> Ola! Wstawaj szybko!
<laughs> Dobra.
Dobrze.
Cześć.
O, nice.
Cześć, Wooly. I Amanda. Patrz, jak ładnie stoimy obok. O, wspinam się po niej. Haha, jak fajnie.
Wspinasz się na Amandę? <laughs> Jestem jak plecak Amandy.
<laughs> Chodź. Chodź, plecak, szukamy owoców.
<laughs>
Czy tam...
Warzyw!
Przepraszam, Boże.
Cały czas warzyw, Olu, szukam.
Które to są warzywa?
Tu obok marchewki przeszłaś.
Tu jest! Mam marchewkę.
Mam marchewę. Zobacz, jaka wielka marchewa.
A jak, jak ładnie zrobiona jest ta marchewka. Proszę pana.
Tak?
Ej!
A musisz wziąć jedną i zanieść.
Ej, ale naszym kasjerem jest osoba, która z nami grała.
Ale kurzu na tych półkach.
<laughs> Krystian, to...
Jezus.
Patrz, patrz, on ma taką samą twarz.
To są bracia.
Kto?
No oni, zobacz.
A rzeczywiście to jest kasjer, ja myślałem, że to ten gracz od nas stanął.
Nie, ja też myślałam, że to on.
O nie, co jest? Jaka była na to szansa?
Nie wiem. Dobra, babci będziemy dawać.
O, idziemy dać babci warzywa.
Tak, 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 idziemy babci dać warzywa.
Dobra, na autobus czekamy. Czemu nie ma samochodów nagle?
Bo wszystkie odjechały.
Wszystkie uciekły. O, dobra.
O Boże, ja mam połowę zdrowia, <laughs> Krystian.
Musimy iść po taśmę na drodze. <laughs> Ja też trochę straciłem. Nie martw się. Ola, jest pizza tutaj. Tu jest na stole pizza.
Gdzie, gdzie jest pizza?
Na pewno, na pewno możemy wziąć.
A pizza mi odnowi, myślisz?
Dobra, nie możemy wziąć pizzy.
Dawaj pizzę. Słabo.
Ale może w sklepie będzie pizza, czekaj.
Ej, szukamy epizodu drugiego, Krystian. O, tu jest!
O, ktoś znalazł.
Mam! Ja też mam. Zobacz. O Jezus, jakie, <laughs> jakie to jest wielkie.
Wszyscy mamy. O Boże, poszukiwacz przygód jest napisane.
No tak, bo Amanda jest poszukiwaczem przygód.
Bum, wsadzam, Ola.
Widzę.
Siema, to ja, patrz tu, halo. To ja wsadziłem.
Widzę. Idziemy, idziemy do drugiego.
Nice, dobrze. Przechodzimy przygody. O, szybko.
Uciekajcie, póki...
Eee, mo
Póki możemy. Pewnie miał być.
możecie? Cześć, tu Amanda. W ogóle powiedz mi, dlaczego sklepy, półki i tak dalej mają oczy?
Ej, bierzemy dzisiaj mięso dla babci.
Dzisiaj mięso?
Tak.
Babcia nagle z wegetarianki się zmieniła na mięsożercę?
No właśnie nie! Chodzi o to, że ona jest wegetarianką.
A, no dobra. Kubeł ma oczy, no normalnie.
<laughs> Tak.
O, znowu idziemy przez tego.
Tu wszystko ma oczy.
A!
Poczekaj. Ja poczekam.
O, prawie mnie różowy chciał tutaj złapać, Ola.
Dobra.
Ola, Ola, uważaj, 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 Ola!
Dobra.
A możemy za kartonem się schować na przykład?
Dobra, dobra. Krystian, Krystian. Udaje mi się.
Dobrze idziesz, pędzisz jak struś pędzi wiatr.
Dziękuję, dziękuję.
Dawaj, Ola. Teraz sklep mięsny tutaj. Jest mały.
A jak ja pójdę do innego sklepu, to coś się stanie? A.
To nie wejdziesz do niego, bo jest zamknięty, bo nie masz kluczy, bo nie jesteś właścicielką i złodziejem. To, to tak.
Ale sklep powinien być otwarty, chociaż mamy noc, więc w sumie jednak nie, nie powinien.
W ogóle ja zrobię zagadkę, póki mamy moment.
Tak?
Wszyscy widzowie muszą zgadnąć, jaką Ola zamówiła ostatnio pizzę.
<laughs>
Nazwę. Nazwę pizzy.
I w komentarzach, w komentarzach piszcie.
Zobaczymy, kto zgadnie.
<laughs>
No, rzeźnik. O kurde, ale mu oczy latają. <laughs>
Tak, tak! A zauważyłeś, że mięso u góry też ma? Eee, a ja bym bab...
O. <laughs> Kto zagłosował na ciastko?
Ja, ja zagłosuję.
Karo... Karota. <laughs> Karota.
Ja ciastko! Karot, <laughs> no tak.
Karota. To nie to, co powiedziałam. <laughs> Ale jak w sklepie z mięsnym mielibyśmy dostać ciastka?
Nie wiem, ja chcę ciastko twardo.
Dobra, ciastko jeszcze raz, go.
<laughs>
<laughs> Wszyscy na ciastka, dobrze.
Wszystko się... To widzę.
Nice. Myślisz, że się wkurzy Amanda? <laughs> Powiedziałam mięso, chcemy mięso.
Tak. Chyba się wkurzyła.
Weźmiemy trochę mięsa, panie rzeźniku. Dobrze. Perfekcyjnie.
Ale ja chciałam ciastko dla babci. Patrz!
A może bab... Co?
Mięso u góry ma oczy.
Jakie mięso? U mnie to są takie różowe te.
No u No ale to ma być mięso tam u góry przy suficie.
Tak myślisz? On w ogóle, zobacz, że on w ogóle nie trafia w to mięso, zobacz.
Tak. Patrz! On mnie tnie! On mnie tnie tym nożem!
O nie, Ola, uciekaj stamtąd!
Aaaa!
Dobrze.
Udało się.
O, proszę bardzo.
O, idziemy spać? Chodź, wybierzemy sobie łóżko.
Idziemy, chodź Ola, zaklepiemy sobie jakąś, jakieś fajne miejsce.
Tak, tak. P- proszę, żeby były piętrowe łóżka.
Który pokój pierwszy?
Nie.
O, to, to, chyba, to chyba nie jest nasz pokój, mi się wydaje.
A nie! Musimy epizod trzeci znaleźć, Krystian.
O, ktoś znalazł, ktoś znalazł epizod trzeci, Ola.
A! <laughs> Na kiblu leży.
Tak? Na górze był?
No, tak, tak.
Na kibelku, co?
A gdzie ty jesteś?
O nie! Idę, idę, idę.
O nie, za późno. Przysięgam, na toalecie leżał.
A to ty wsadziłaś?
Nie, to nie ja. Ja dalej byłam u góry. Ja czekałam na ciebie.
A, rozumiem. O, o.
Amanda opętało.
Witajcie wszyscy.
Jej się świecą oczy.
Witajcie w trzecim epizodzie. O, o. Ola to nie wygląda zbyt dobrze i zachęcająco.
<laughs> No wiem.
Możecie zgadnąć, co będziemy robić? Niech zgadnę. Uciekać od przerażającej Amandy, która chce nas zeżreć?
Okej, czyli tak.
Uciekajcie, ona jest zła.
Czyli tak, uciekam.
<gasps> Nie!
Jakie zęby!
Zobacz, jakie zęby ma!
Ua!
No. Dlaczego im powiedziałaś, chodź tu? O nie! Z, z... O nie.
Czy ona się na niego... <laughs>
Przepraszam.
A!
<laughs> O nie!
A! Dobra, goni, goni, goni.
Podniosła się, dobra.
E, hmm.
Ola, Ola, idziemy szybko. O, owca, owca nas obroni.
Uli, ratuj!
<laughs> Wooly.
A, nie mogę na ciebie wskoczyć.
Tak, ale uważaj, Ola. Dobra, nice.
Ale ona nie jest taka straszna, wiesz? Patrz, patrz.
Nie jest?
Ona go goni, a ja ją gonię. Patrz, my się ganiamy w kółko.
Ale Jake'owi nic nie robi też.
Tak, widzę. <laughs> Ma, ma, ma.
<laughs> Nic się nie dzieje. <laughs> A myślisz, że będzie się teleportować, jak czasami się teleportują?
Chyba nie. A jak długo musimy...
Uuu.
Ja ją muszę gonić w sumie? <laughs>
<laughs> Ona goni jego, a ty gonisz... Ty jesteś straszniejsza niż Amanda.
O, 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 o.
Uciekaj, Ola, jest tuż za tobą! Uciekaj!
Niebieski, pomóż. O, dobra.
O, dobra.
O matko, zawału dostał.
Ola, nie masz ciała <laughs> na rysunku.
Nie mam! O nie! Gdzie? Gdzie jest Wooly?
Chodźcie tutaj. Gdzie, gdzie jest owca?
Ja go nie widzę.
Ja też nie.
Eee... O, jest za domem!
Chodźcie tu.
Chodź.
Tak? O, dobra, idę, idę.
Tu do piwnicy będziemy wchodzić.
Nice. O, do piwnicy chyba idziemy. Tak, tak, chyba to. O, jest jasno. To jakiś tunel.
Cześć, Jake. Co my tu robimy?
Jake, nie zjedz nas, proszę.
Właśnie, Jake, ja ci ufam jeszcze póki co.
Ło. Ło. Nie można zeskoczyć, jak co? Ja to nie sprawdzałem.
Ej, to zejście wygląda jak z backroomsów. <laughs> To, tam były takie...
W sumie, ej, może to są backrooms. <gasps> Może to jest wielka tajemnica właśnie, może ona przyszła z backroomsów.
Że Amanda?
Wyszła.
No w sumie tak samo wygląda, zobacz to zejście.
No.
Długie schody są. Ej, ale my mamy iść za Jake'iem, a my go prowadzimy.
No, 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 no.
Chodź, Jake!
No bo Jake, bo Jake jest wolny po prostu.
Czy my możemy podnieść tego nietoperza?
Ło.
Nietoperza.
<laughs>
<laughs> Załapałem. Tu jest więcej nietoperzy, Ola, chodź, tu jest więcej nietoperzy.
Ja chcę nietoperza.
Na niezły nietoperz, kurde. O, tu możemy stanąć też po coś. A co wyjdzie z tej dziury?
Nie, ja się nie boję.
Tu idziemy do backroomsów?
<laughs> Tu będziemy się bić za Amandą.
Tak, tu? O, nie, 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 nie.
O, mam nietoperza.
Też mam nietoperza, pa, jaki ładny.
Bąk, bąk, bąk.
A czy czemu bąkujesz mnie, ty bąku, bąku?
Bo ja cię bąkuję. Patrz, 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 stój, stój.
Nieładnie, nie bąkuj mnie. Bąkujemy Jake'a. O. <laughs> Ola, robisz to buzią, prawda?
No tak, a czym?
Powiedz, że robisz to buzią.
No buzią.
No nie wiem, no ja się pytam. <laughs> Ja cię o nic nie podejrzewam, ale wiesz, jakby tylko się upewniam. Okej?
Tak. Dobra, co się dzieje?
O, to, to wygląda jak arena. A nie, najpierw będziemy wybierać pewnie.
Będzie klepa Roblox.
O nie, o nie, będziemy wybierać ścieżkę, Ola.
Boblox. Klepa Boblox. Dobra. Ej, bo więcej ludzi tam idzie. Idziemy prawo czy lewo, Krystian?
Ty wybierasz, ja podążam za tobą.
Ale ostatnio jak wybrałam, to źle było.
Bronię cię.
Dobra, chodźmy za nimi po prostu. Chodź, Krystian.
Myślisz?
Tak. O! To jest chyba dobra ścieżka, wiesz?
Ło, jest. Dobra. To chyba dobra ścieżka, Ola, tak. Jest i Jake.
O matko, czemu to zawsze musi być lawa?
Dobrze.
<laughs>
Czemu to zawsze musi być obbity, mi powiedz?
Ja rozumiem, że obierz zawsze jest lawa.
Tak? O kurde.
Ta lawa wygląda w sumie jak to mięso, które dla babci podnosiliśmy.
A. O, idziemy, Ola!
Idziemy.
Szybko!
Dobra.
Dawaj, dawaj. Tylko z nietoperzem w ręku.
A, dobra, żebym wyżej skakała. Nietoperze mają skrzydła.
Ciekawe, czy wszyscy wiedzą, o co chodzi z nietoperzem.
No właśnie, napiszcie w komentarzach, jestem ciekawa.
Hmm. No, no, no.
Tylko prawdziwi fani wiedzą, o co chodzi z nietoperzem.
Bum, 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 pa, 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 pa. Ola, było nas dziesięciu.
Wiem, właśnie chciałam powiedzieć, wiesz, jest nas...
Ola, było dziesięć osób, jest pięć.
Wiem.
Jest cztery chyba.
Nie, pięć nas jest.
Ola, Ola, gdzie jest pi- A, piąta jest tam, dobra, rozumiem.
Tam u góry. <laughs>
Kryształowa głowa zniknął!
No wiem! Umarł.
O nie, no trudno.
Wziął i umarł.
To był, to był kasjer tak naprawdę. To był kasjer.
<laughs> Graliśmy z kasjerem.
Graliśmy z kasjerem z tej gry, dokładnie tak. Specjalnie dla nas yy, zszedł z pozycji kasjera, żeby z nami zagrać. Ten kawałek. Nice. O, Ola!
<laughs> Krystian, ona jest jakaś duża.
Gdzie myślisz, że idziemy? No, też bym tak powiedział.
Ale to już tak na dół idziesz do niej?
Ja uciekam. No ja uciekam, ja uciekam. I to chyba lepiej być za kimś niż przed kimś, nie? O, daj nam pójść do domu.
Amanda, pójdź nas do domu. Tak, tak, ja chcę do domu.
O nie, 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 nie.
Proszę.
To myślę, że to nie będzie takie łatwe, Ola. Czemu nie chcecie zostać? E, no, no nie wiem, e, bo, bo nie?
<laughs> Bo boję się ciebie trochę, Amanda, weź.
Tak. O, będę ci... Sprawię, że zostaniesz tu. No nie, ja bym jednak wolał iść do domu. Ja mogę na przykład pizzę znowu przygarnąć.
E, chyba się będziemy bić. Krystian?
Nie, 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 Ola, nie będziemy się... A uważaj, strzela kulami zła!
Właśnie widzę kulę. Jake, co ty robisz? A! Ja mam skoczyć?
Ola, chyba musimy wskakiwać. Chyba musimy wskakiwać na to.
Jestem. A, bo lawa się podnosi.
O, tak, tak, tak.
O nie.
O nie! E...
O dobra, jest.
Wiesz co? W trójkę zostaliśmy.
Musisz rozwalać łańcuchy, Ola. Łańcuchy musisz rozwalać.
Dobra, dobra, ale w trójkę zostaliśmy, wiesz?
O dobra. Łańcuchy pamiętaj.
Biję, biję!
I uważaj na... A, piorunami strzela czasami!
O matko, widzę właśnie, właśnie mnie...
Uważaj, Ola.
Chciała mnie strzelić piorunami, ale jej nie wyszło.
Ona jest zła. A, pioruny i kula!
A!
Dobra, jest. Odwróciła się do kogoś. Uważaj, Ola! W ciebie celuje teraz.
To do mnie, do mnie. Dobra, dobra.
Dobrze, ostrożnie, Ola. Uważaj na te... A, znowu we mnie! Ała, dostałem trochę.
Ej, a jak, a jak zniszczymy te łańcuchy, to ona do lawy poleci, bo te łańcuchy ją trzymają.
Tak, ona wpadnie do, bo ona jest głupia i została tu.
Dobra, dobra, ja zaraz zniszczę cały łańcuch tutaj jeden.
Dobra, ja jeden łańcuch zniszczyłem, Ola.
A! Poczekaj.
Dajesz, dajesz. Dasz radę.
Dobra, jest, jest, jest.
Dawaj.
To teraz na tego się fokusujemy, a ona tam sama będzie robić.
Dobrze, razem, razem, dobrze.
Będzie szybciej. U- uciekaj, uciekaj.
Dawaj, Ola. Uważaj!
Dobra.
A, i prąduje.
A!
Uważaj na ciebie teraz.
Teraz ja. <laughs> Dobra, dobra.
Dobrze, ciśniemy, Ola, dawaj.
Damy radę, damy radę, damy radę, Krystian.
Dobrze.
Uważaj.
Uważaj!
Dobra. A!
Jeszcze piorunem mnie potraktowała.
Jeszcze ja.
Dobra. Ostrożnie, dawaj, dawaj, Ola.
Dobra, dobra, dobra. Idziemy, idziemy. A! Jest, dobra.
Jest! Dobrze, ostatni. Rozdzielamy się na dwie strony.
Dobra, dobra, taki jest plan.
Dobrze, Ola. Dawaj nietoperzem, nietoperzem.
<laughs>
Mocno nietoperzem uderzaj. Tamto, tamta osoba chyba nie wie, o co chodzi nawet.
Biegnę!
Chyba nawet nie zaczęła tego.
Panikuję! O, o.
A! Platformy!
Dobra.
Na tą wyższą, na tą wyższą, Ola.
Jestem, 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 jestem na wyższej.
Dobrze. Zobacz, co się z nią dzieje. Zobacz, jak w Stranger Things poleciała w powietrze.
Właśnie widzę, jak wyleciała do góry.
O nie, dobra.
Dobra, dobra, chodź. Ostatni, ostatni, ostatni.
To, ale to jest chyba... Tak, full, ona nic nie robiła.
O matko!
Uważaj, Ola. Teraz we mnie będzie strzelać. Nie, w nią strzelała.
Klepie, klepie!
Co ona robi?
O, o.
Dobra, uważaj, kula. Nie wiem, czy teraz nie we mnie.
Dobra, dobra, dobra.
O, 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 platformy, platformy znowu.
Dobra, dobra.
Dobrze, trzymamy się dobrze, nice.
Ona jest taka mała? Nie, dobra. Miała nogi w podłodze.
Ona jest taka niska, tak.
<laughs> Nie, miała nogi w podłodze.
Miała nogi w podłodze.
<laughs> Dobra, ostatni. Dawaj, dawaj, robimy to.
O nie.
Uważaj!
A!
Dobra.
Dobra. Lecimy.
A!
A, znowu! O ty, złodziejko jedna.
Matko! O, ogarnęła, o co chodzi!
A, uwaga, potrójnie!
Ogarnęła! A!
Dobrze jest. Prawie! Jeszcze kawałek.
Dobra, udało się.
Jest!
Patrz! Tak!
Dobrze!
Dobrze ci.
Nice, dobrze. <laughs> Udało nam się, Ola.
Wygląda na uśmiechniętą.
Udało nam się. <laughs> Ona jest źle uśmiechnięta, bo to była...
Ale jest teraz gorąca.
Zrobiliśmy to. O! Owczas się znalazł. U mnie się nazywa wełniany.
Uli! <laughs> Wełniany się nazywa. A bo ty masz tą opcję włączoną <laughs> na to.
Wełniany się nazywa, tak. <laughs> Tak, ja mam do opcję z tłumaczeniem. Nazywa się wełniany.
O Boże.
<laughs>
Hej, wełniany!
On zna drogę do wyjścia stąd.
O, dobra, to nas wyprowadzi.
Czy mi ufacie?
Ja mu ufam.
Mm, raczej tak, no mówił prawdę z nią, że jest straszna. Czy powinniśmy ufać Wooly'emu?
Jest owieczką. Ja zaznaczam, że tak.
Tak, tak. Tak, myślę, że tak. Myślę, że jak najbardziej tak. Ja i mój nietoperz stoimy po stronie wełnianego.
<laughs>
<laughs> Dobry wybór, o.
Good choice. I <laughs> uśmieszek.
A na pewno dobry będzie. Dobra, chodźmy zanim Amanda nas znajdzie. Jak może nas znaleźć, jak wpadła do lawy?
Eee, a to ona nie żyje?
Nie martwcie się, to nie zaboli. Jak mam to rozumieć?
Ale co nie zaboli?
O, o. O, o.
Że mamy do tego tutaj...
Wciąga mnie, Ola!
Krystian mnie też ściąga!
Ratuj! Ola, wciąga mnie!
Krystian! O, o.
E, e, gdzie idziemy?
Nie wiem.
Co to za miejsce będzie? O, o.
Nie wiem.
Nie podoba mi się to. O, jesteśmy w domu.
O! Tom!
Ło, jest dobra muzyka! Chyba, chyba dobrze zaufaliśmy. Wróciliśmy do domu.
Ej, czy to jest... Czy to jest dobry... Czy to już jest ending? Dobry ending?
To jest chyba dobre zakończenie, Ola. To jest chyba dobre zakończenie.
Patrz, mogę, mogę mamę Jake'a pobić.
Nie mam ciała!
Tak! Mamy dobry, mamy dobry ending!
Jest! Dobre zakończenie!
Udało się. Piona, Krystian!
Nice!